Cześć, z tej strony Mateusz. Dzisiaj opowiem Ci o 5 narzędziach, które zwiększą konwersję Twojego sklepu minimum o 10%. Naprawdę. Jedynie co musisz chcieć, to wprowadzić je w życie, a jest to naprawdę bardzo proste. No właśnie. Ale jakie to narzędzia? No, w tym filmie powiem Ci, co to są za narzędzia, jak funkcjonują i jak wpływają na poprawę konwersji. Zapraszam na film. Dobra, to teraz przedstawię Ci te narzędzia i musisz mu wierzyć, że instalacja każdego z narzędzi zajmuje naprawdę mniej niż 5 do 10 minut, zależy w jakim stopniu chcesz go skonfigurować. Więc pierwsze narzędzie, nie wiem czy się z nim spotkałeś, to jest narzędzie do polecania. Zobacz, po lewej stronie to jest widok mojej strony internetowej i tam widzisz, że wyskakuje taka ikonka minus 32%. Ona jest też fajnie animowana. Może nie w tym przypadku, ale można ją zrobić. Może być prezent i tak dalej. Własna ikonka. I teraz po kliknięciu jej pojawia Ci się formularz. Może być taki jak tutaj ten z zielonym prezentem albo z żółtym, gdzie podajesz swój adres e-mail albo podajesz i później polecasz kolegi e-mail i obydwoje dostaniecie jakiś bonus. Czyli takie polecenie. Jaki jest tego plus? Zbierasz sobie bazę e-maili, to jest pierwsza rzecz. A druga, uwierz mi, przetestowałem to już na dwóch sklepach, jest konwersja. Czyli jeżeli dasz komuś rabat 10% z polecenia, to uwierz mi, że dużo osób poleci i wykorzysta ten rabat. Ja oczywiście, żeby tutaj śledzić zmiany, to mam specjalny kod rabatowy. No i muszę Ci się przyznać, że nie ma jakiegoś super szału, że 1000 osób wpisuje ten kod na dzień. Powiedzmy, że to narzędzie na siebie zarabia, zwraca się w niego inwestycja, no i ci klienci systematycznie i grupa się zwiększa. Dlatego polecam Ci zastosowanie, przetestowanie tego. Ja akurat w tym miejscu tutaj korzystałem z Refricon. Oczywiście te wszystkie linki znajdziesz tam na dole pod filmem. Drugie narzędzie, które Ci podniesie konwersję, to jest taki widget. Tu akurat korzystam, to jest screen z Proof Source. Są też inne, ich spis też otrzymasz. I to są takie narzędzia, które pokazują ile osób zarejestrowało się albo ile osób kupiło, co jeszcze tam. Takie informacje, że na przykład ktoś z Krakowa teraz kupił. I ten widget, ten pomysł pierwszy raz zobaczyłem na stronie na Bookingu, gdzie było napisane, że 4 osoby oglądają aktualnie ten produkt. Albo na przykład ostatnio osoba ze Stalowej Woli zarezerwowała ten obiekt. I to naprawdę działa. Znowu, tak jak przy wcześniejszym narzędziu, nie będzie to jakiś, no, nie wygeneruje Ci 1000 nowych klientów na dzień, ale właśnie to jest ta kropla, która skałę drąży. Czyli zobacz, mamy już dwa narzędzia, które są w stanie podnieść konwersję.
Co ciekawe, integracja tutaj też jest bardzo prosta, wystarczy wkleić kod i zrobić tłumaczenie. Ok, kolejne narzędzie to jest czat na stronie. No ja wiem, teraz ktoś może powiedzieć, ale odkryłeś Amerykę. No właśnie, odkryłem Amerykę, dlatego że tych czatów jest bardzo dużo. Coraz więcej firm oferuje takie, nawet jak masz jakiś system do CRM-u, to możesz sobie tego czata zainstalować. Natomiast według mnie i według moich badań najlepszą skuteczność, najwyższą konwersję takiej do co tutaj myślę jako uważam za konwersję, to czy ktoś rozpocznie rozmowę z nami. To jest live chat. Nie jest on najbardziej rozbudowany, nie jest najtańszy, ale jakoś te zaproszenia z live chatem działają. Jeżeli instaluję sobie inne widgety do czatu, no to powiem Ci na jednej stronie. Zainstalowałem live chat i miałem około 20-30 czatów w ciągu tygodnia. Natomiast jak zainstalowałem inny czat innej firmy, który dostałem za darmo w CRM, myślę sobie, po co mam płacić za live chata, jak też mam tam tego czata do rozmów, to była chyba jedna osoba tylko, która nawet nie chciała ze mną porozmawiać. Dlatego oczywiście ja tu nie zachęcam Cię do live chata, możesz mi zaufać, ale pamiętaj, przetestuj, nie ufaj nikomu, no bo to Twój biznes. A, no i ulubione narzędzie, niestety nie mam go obecnie zainstalowanego nigdzie, skończyły się licencje, abonamenty, ale jest bardzo fajne. Narzędzie do robienia pop-upów. Ale uwaga, nie są takie zwykłe pop-upy, są to takie trochę pop-upy lepsze. Przede wszystkim co? Możesz robić testy A i B tych pop-upów. To jest bardzo ważne, czyli taka wersja, czy taka, wybierzesz sobie lepszą. I co ciekawe, można tutaj zrobić też pop-upy na wyjściu, czyli jak będziesz chciał zamknąć stronę i tak dalej, to możesz napisać: stój! Nie uciekaj! Zostaw swój mail, a dostaniesz 20% zniżki. Można też zrobić na początku. Cześć, fajnie, że jesteś w naszym sklepie. Zostaw swój adres e-mail, a dostaniesz 5% zniżki na pierwsze zakupy. Ja tutaj akurat korzystałem kilka razy, wdrażałem produkt firmy OptiMonk. Link oczywiście pod filmem, no, ale też można korzystać z innych. Ten OptiMonk naprawdę miał dużo fajnych opcji. Ok, i to były na razie 4 narzędzia. No i jestem ciekaw, które Ci się najbardziej podobało. Uwierz mi, że te narzędzia zazwyczaj są darmowe na 14 czy 30 dni. Spróbuj je zainstalować, a sam zobaczysz, jak się podniesie Twoja konwersja, podniesie się sprzedaż. Dobra, i ostatnie narzędzie, które przygotowałem, To jest narzędzie od firmy CallPage. No właśnie, teraz zrobiłem screena, ale z racji tego, że jest 8 rano, to widać, że nie pracują obiboki, dopiero od 9:30. Ale można się umówić na rozmowę. I to jest bardzo fajne narzędzie, pod warunkiem, że masz kogoś do rozmów telefonicznych. Ja z niego zrezygnowałem nie dlatego, że był nieskuteczny, tylko z racji tego, że no nie miałem nikogo do rozmów, a to jest tak, że czasem prowadzę szkolenie i nagle dzwoni do mnie telefon z połączeniem. Jak to działa? Klient wchodzi, pojawia mu się umów, zadzwoń do nas, wpisz swój numer komórkowy, a oddzwonimy w ciągu 30 sekund. I faktycznie działa. I wtedy momentalnie CallPage dzwoni do klienta, dzwoni do mnie i nas łączy. I to wszystko trwa zazwyczaj około 22-24 sekund. Także naprawdę bardzo fajne narzędzie, no ale jest czasochłonne. No, u mnie dział IT no niespecjalnie jest w stanie odbierać te telefony, a ja no nie mam czasu, ale przez rok korzystałem z CallPage'a. I kiedy bym to polecał? Jeżeli sprzedajesz produkty za 9, 10 zł, masówkę za 20, 30, to moim zdaniem nie ma sensu instalować CallPage'a. Natomiast jeżeli masz takie produkty typu premium, 1000 zł, nawet więcej i tak dalej, albo jakiś abonament, to warto zainstalować CallPage'a na własnej stronie. I oczywiście tutaj też nie ma lokowania produktów, żaden, uczciwie Ci mogę powiedzieć, że żaden z tych pięciu, czy tam tych linków będzie, żaden z tych pięciu portali nie zapłacił mi za reklamę. To są moje narzędzia, które przetestowałem, jedne z wielu i te, które się sprawdzają. Jeżeli ktoś właśnie pyta mnie, jak może zwiększyć tą konwersję, to instaluję sobie, to po prostu daję tą listę. Zainstaluj, wybierz i tak dalej. Oczywiście tutaj no, trzeba się trochę postarać, trzeba to zainstalować, ale uwierz mi, na przykład instalacja CallPage to jest, nie wiem, mniej niż 5 minut. Jak robimy to pierwszy raz, to wiadomo, trzeba wszystko doczytać i tak dalej, to może zająć około 15 minut. Jestem ciekaw, które narzędzie najbardziej Ci się podobało. Jeżeli zostawisz komentarz poniżej, to otrzymasz ode mnie prezent. No i zapraszam Cię do zapisania się na listę e-mailową, gdzie dokładnie pokażę, jak skonfigurować narzędzia te i jakieś inne pozostałe, dlatego że co tydzień teraz będę się starał wysyłać naprawdę bardzo ciekawy newsletter. Także zachęcam Cię do zapisania się. Nie bój się, ja też nie lubię spamu. No to dziękuję. Napisz mi też, może jako wiadomość prywatną, które z tych narzędzi zastosowałeś. Dzięki i do usłyszenia.